Jak się spało dzisiaj z babcią?
Fajna.
Pramaleństwo.
Ty moje pramaleństwo, ty moje...
Ej, kto to spał dzisiaj z babcią?
Prasoszycka.
Pyta się mamusia coś ciebie?
Prasoszycka, pramaleństwo.
No. I ty, ty, ty.
To jak się spało dzisiaj z babcią?
No, babcia pyta się,
Dobrze.
tam przyniosą sałatki i cię jesz.
Będziesz spała z mamusią.
Z mamusią, jak już będę spała dziadkiem i ciocią.
Aha, a z babcią?
A później, a, pu- a później będę długo spała z tobą.
Tak, a z babcią znowu będziesz spała jeszcze, czy już nie?
Już nie.
A czemu już nie?
Bo już idziemy do Indonezji.
<laughs> Jeszcze nie, ale
Tak? Fajnie się śpi z babcią? A co ty robiłaś z babcią wieczorem przed snem?
no,
Wieczorem patrzyłam, żeby poopiekowałam się waszym.
nie. A pytam się, Lamelciu, a jak mama gotuje budyń dla ciebie, daje cukier czy nie? Nie, nie daje. Ja mówię, tak myślałam, bo ja też nie robię dla siebie z, budy- z cukrem, ale ona mówi, że bez cukru. No to zrobiłam tak, jak chciała, kochana moja myszka.
Tak?
No,
Tak?
A czemu bez cukru?
bo ty zawsze dawasz bez cukru. Cukier jest niezdrowy.
No właśnie.